Cześć, witam wszystkich z tej strony Turpat, witam w kolejnym unboxingu Pixelboxa. W tym miesiącu zawartością tego Pixelboxa jest motyw oldschool, czyli można by powiedzieć gimby nie znają, czyli idealny motyw pasujący do mojego drugiego kanału, na który was no teraz mogę zaprosić. Dobrze, otwórzmy sobie, nie ma co zwlekać. Ostatnio był Marvel, za miesiąc będzie DC, także fajna sprawa. No a co do old schoola, no to muszę powiedzieć, że no, jest to jakby pode mnie, można by powiedzieć, dobry, dobry box, dobry motyw, gdyż prawdopodobnie znajdę tutaj dużo fajnych rzeczy, które mnie jarają. Od razu co mi się rzuca w oczy, to wydaje mi się, że ta fakturka tego papieru zabezpieczającego jest troszeczkę ciemniejsza. To znaczy zawsze był taki jaśniejszy błękit, teraz będzie taki ciemny. No, zobaczmy, co jest w środku. Odbezpieczmy plombę. No i proszę bardzo, co tutaj się kryje? Pierwsza rzecz to widzę logo Mario. Widzę tutaj tą kostkę. Czyżby ta kostka była w środku? Zaraz zobaczymy. Tylko muszę się do tego jakoś oczywiście dobrać. Dobra. No i tak, to jest chyba ta kostka. Kostka znana wszystkim graczom z Mario i nie tylko. Chyba jeden z najpopularniejszych symboli gier na świecie. Możliwe, że to jest lampka, ponieważ tutaj mamy wyjście chyba na baterię zakręcone. Trzeba to będzie odkręcić śrubokrętem. Bardzo możliwe, że to jest jakaś lampka. Zobaczymy w opisie pod koniec. Fajna sprawa. Jeżeli to będzie lampka, no to naprawdę to jest dla fanów Mario i nie tylko. Patrzcie, jakie fajne. Kolejna rzecz to Nintendo Game Boy, tylko to nie jest Game Boy, tylko to jest coś, zaraz dowiemy się co. Prawdopodobnie jest to jakiś notes, no bo już widzę tutaj chyba strony są jakieś, który jest stylizowany. Było już swojego czasu w motywie retro coś podobnego. Był to wtedy taki bryloczek, bardzo taki ciężki, wielki. Tak, jest to notes i cholera jasna, nie wiem czy to widzicie, prawdopodobnie tak, z hologramem. Tutaj mamy hologram i jest to gra Mario, który skacze przed jakimś lwem, przed jakimś pociskiem. Naprawdę fajna sprawa. Jest to faktycznie odwzorowany Game Boy. Tutaj są te przyciski bardzo wypukłe, więc czuć tak, jakby to był prawdziwy Game Boy. A jednocześnie jest to notatnik trochę niewielkich rozmiarów, ale zawsze także fajna sprawa. No i oczywiście ten hologram, ta grafika, która się rusza. No, kolejny fajny gadżet dla geeków. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Ice Cube Tray z sygnowane słowem Tetris, czyli to prawdopodobnie, jak sama nazwa wskazuje, jest do robienia lodu, czyli kostek lodu. Zalewamy tam wodę, dajemy do zamrażarki i mamy lody w kształcie kostek z Tetrisa. Również bardzo pomysłowe, fajne. Szczerze, na te upały jak najbardziej się to nada i umili tutaj mi picie i ochłodzenie się, ponieważ cały czas teraz pijemy różnego rodzaju rzeczy, oczywiście z lodem, no jest 30 stopni w tym momencie, kiedy to nagrywam, także pot i żar leje się z nieba, także <laughs> tutaj jeżeli chodzi o lód, no to w kształcie tetrisowych kosteczek może być fajny. Mamy tutaj oczywiście gościa specjalnego, czyli Molly przyszła was odwiedzić, może zagości tutaj więcej. Dobra, przejdźmy do kolejnej rzeczy. Tutaj coś lnianego, prawdopodobnie jest to koszulka.
Zaraz koszulkę zawsze patrzę na końcu, więc odłożymy sobie ją w tym momencie i zobaczmy, co jest jeszcze. Tutaj mamy coś z Pacmana. Jest to, wow, naklejki, wydaje mi się, albo na laptopa, albo na telefon, albo może i to, i to. Otwórzmy sobie i zobaczmy, co jest w środku. Czy to wszystko? Chyba tak, wszystko. Tak, jak mówiłem, naklejki na laptopa. Ja mam takiego srebrnego, fajnego laptopa, także wydaje mi się, że jeżeli będę chciał, to sobie będę mógł je przykleić. Swoją drogą mam jeszcze z motywu chyba Galaxy naklejki z Gwiezdnych Wojen, także jeszcze ich nie przykleiłem nigdzie. Mamy tutaj oczywiście duszki z Pacmana, jak również te gęby i waka, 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 waka. Ogólnie to możemy zbudować całą arenę tak naprawdę, jak chcemy. Mamy tutaj te znajdźki dużego Pacmana, to jest raczej na telefon, też fajna sprawa. No i kolejna porcja mapy, także możemy faktycznie spersonalizować sobie własną mapkę do Pacmana na jakimś właśnie laptopie, tyle, czy cokolwiek. Fajna sprawa, fajny gadżet, no i oczywiście w klimatach old school jak najbardziej. To chyba tyle. Mamy oczywiście klasyczną przypinkę razem z taką samą naklejką. Tu jest napisane Classical Trained, czyli klasycznie wytrenowany, no cokolwiek. No i przejdźmy oczywiście do koszuleczki, czyli do istotnej rzeczy. Trochę wydaje mi się mała, ale zaraz zobaczmy. Nie jest ona czarna, co zwykle bywa, zawsze są czarne w Pixelboxach. Zobaczmy, co to takiego jest. Taram, taram, tam, tam. Jest to koszulka, jak widzicie, z Soniciem. When this baby hits 88 miles per hour, you gonna see some serious shit. Czyli, kurczę, fajna sprawa. Jest to motyw oczywiście z Powrotu do przyszłości, kiedy to ich wehikuł czasu musiał dobić do 88 mil na godzinę, wtedy you gonna see some serious shit, czyli oczywiście przenosili się w przeszłość, czy tam w przyszłość po prostu. No i tutaj mamy oczywiście Sonika, czyli najszybszego jeża na świecie. Fajna sprawa. Znowu Pixelbox daje swoją sygnowaną koszulkę, nie nalicencjonowaną, ale stworzoną specjalnie przez Pixelboxa i znowu jest połączenie różnego rodzaju uniwersów. Znaczy mamy tutaj połączenie Sonika oraz połączenie Back to the Future, tak jak ostatnio było, kiedy to był Groot i połączony z Heisenbergiem z Breaking Bad. Także tutaj znowu mamy dwa uniwersa. Fajne, no i w końcu Pixelbox wysłuchał moich próśb i nie zrobił koszulki czarnej, tylko jakąś jasną, także jak najbardziej jestem na tak, bardzo fajna koszuleczka. No i sprawdźmy na spisie, czy wszystko dostaliśmy. Ok, przenośna konsola z papieru, czyli licencjonowany notes kieszonkowy w kształcie Game Boya jest. Klocki na lato, czyli licencjonowana forma do lodu w kształcie klocków z gry Tetris. Mamy, fajna sprawa. Światełko z wodociągów i tutaj ta istotna rzecz, co miałem wątpliwości, czy to jest światło, czy co to jest. Jest to licencjonowana lampka z serii gier Super Mario, także zaraz włożę baterię i zobaczymy, jak to działa. Nie wiem, czy mam baterię, no zobaczymy. Dużo kulek i duchy, czyli licencjonowany zestaw naklejek z gry Pac-Man. Jeż, który powrócił do przyszłości, czyli ekskluzywna koszulka, którą można znaleźć tylko w czerwcowym Pixelboxie. No i certyfikat klasycznego treningu, czyli dostępna tylko w Pixelboxie przypinka. Kod, jak widzicie, approve ten Pixelbox. Także to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli chcecie zamówić Pixelboxa, no to oczywiście linki macie w opisie. Następny miesiąc to miesiąc DC, czyli prawdopodobnie coś Supermana, Batmana, Wonder Woman i tak dalej dostaniemy. Także dla fanów komiksów jak najbardziej gratka. Ja tymczasem się żegnam. Trzymajcie się do następnego filmiku, do następnego unboxingu. Pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał dla kota chociażby. <laughs> Do następnego. Na razie i cześć.